Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Uszaty i kanał Test Wszystkiego. Dzisiaj kolejny test piwerka, tym razem Złoty Bażant, lager 4,6%, 10,5% ekstraktu oraz 500 ml. Jeżeli chodzi o to piwo, to by było chyba tyle. <clears throat> Więcej napisików tutaj, które są Wam potrzebne, nie ma. Jest to piwo czeskie. Otwórzmy i przetestujmy. Łagodny zapach. W smaku minimalnie gorzkawy, ale jest słodki posmak. Nie jest mocno gazowane. Naprawdę spoko. Czuć lekką nutę goryczy na końcu. Ale ogólnie dobre. Jest minimalnie bardziej gorzkie niż Namysłów, którego smakiem jest bardzo podobny, bardzo go przypomina. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Tutaj mamy bażanta. Są zdobienia na butelce. Butelka zielona, owinięta złotą folią z napisem Złoty Bażant. O takie ciekawostki, jeżeli chodzi o to piwo. Dostępne w różnych sklepach. Cena około 4 zł. Nie jest to dużo za tak dobre piwo. To było na tyle. Dzięki za oglądanie. Subujcie, lajkujcie. Na razie.